Taka mała pizza? Co za pech. A ja dostałam średnią. Wow, ale odlot! Z chęcią bym taką zjadła. Chyba śnisz. To jest challenge. Każdy zjada taki rozmiar jedzenia, jaki dostał. Kto zacznie? Ja. Takim maluchem się nie najem, ale to lepsze niż nic. Bardzo dobre. Naprawdę? Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Mam pomysł. Użyję specjalnego noża do pizzy i zrobię z niej wężyka. Gotowe. W ten sposób dużo łatwiej mogę ją zjeść. Co za uczta. Mmm, jest naprawdę pyszna. A ja ułożę wszystkie plasterki jeden na drugim, żeby zrobić jeden duży. Wygląda świetnie. Och, jakie to jest pyszne. Myślisz o tym samym co ja? No to do roboty. Naprzód, Julia, dasz radę! Dasz radę! Atakuj, atakuj! No z taką grupą wsparcia jestem zdolna do wszystkiego. Chociaż nie myślałam, że to będzie takie trudne. Kontynuuj, nie poddawaj się! Nie poddaję się! Zostało już tylko troszkę. I... Skończyłam! Gratulacje! Jesteś najlepsza, Julia! Dzięki, dziewczyny! Kocham was! Znowu dostałam malutką porcję do bani. A ja jestem zadowolona ze średniej Milki. Spójrzcie, jaką mam ogromną czekoladę! A porcja Emmy to jakiś żart. Ale jako pierwsza będę ją jadła. I coś wymyśliłam. Przyda mi się do tego moja miniaturowa kuchnia. Wezmę garnek z półki i postawię go na kuchence. Wow! Sara, daj mi też spojrzeć przez lornetkę. Trzymaj. To takie słodkie. A teraz roztopię czekoladę i przyspieszę ten proces za pomocą łopatki. Dodam też mleko i zrobię pyszne kakao. Już czujecie ten cudowny zapach? Okej, czas skosztować mojego miniaturowego arcydzieła. Właśnie w ten sposób, bo tak to się robi w wyższych sferach. Pyszne, ale bardzo mało. Ojej, Emma, no prawdziwa dama z ciebie. Przestań się śmiać, lepiej bierz się za swoją czekoladę. Z przyjemnością. Kocham czekoladę tak bardzo, że jestem gotowa jeść ją na śniadanie, obiad i kolację. O tak, nie mogę się oderwać. Julia, gdzie twoje maniery? Przepraszam, poniosło mnie. Teraz kolej Sary. Ej! Zjadłaś już swoją czekoladę. To jest moja. Pozbędę się opakowania. Nadszedł czas, aby zrobić z ciebie piękny czekoladowy domek. Najpierw wszystko wymierzę i można chwytać za piłę.
Muszę wszystko dokładnie wyliczyć, żeby się nie pomylić. Na razie idzie mi bardzo dobrze. Dach jest gotowy. Ściany też. Hurra! Zawsze marzyłam o domku z czekolady. Wow! To wygląda super! Dzięki. A teraz najlepsze. Degustacja. Wow! Idealna! Co tu się dzieje? Mam was, spryciule! Spadać mi stąd! Oreo, moje ulubione! Sara, ale masz żałosną porcję. Naprawdę nie mam szczęścia. No w końcu mi się pofarciło. Sara, teraz ja będę się śmiała z twojej porcji. Dobra, bez urazy, ty pierwsza. Okej, mam nadzieję, że nie zgubię tego ciasteczka w mleku. Ojej, wykrakałam. Muszę je jakoś wyciągnąć. Kurczę, nie dam rady wyciągnąć takiego maluszka ręką. Będę musiała wypić wszystko do ostatniej kropelki. O rany, troszkę przesadziłam. Jesteś taka zabawna. O patrz, tu jest twoje ciastko. Hurra, tak bardzo chciałam je zjeść. Mmm, pyszne. Julia, teraz ty. Mmm, co za zapach. Ja też wrzucę moje ciasteczko do mleka. Ale rozmieszam je słomką, żeby wyszedł mi koktajl. Pyszności. Z chęcią wypiłabym dokładkę. Ale dobre.
Ups.
Okej, Emma, zaczynaj. Alleluja, w końcu się najem. Ojej, jakie ciężkie. Nie zmieści się w szklance. Co robić? Chyba wiem. Muszę zmniejszyć ciasteczko, żeby zanurzyć je w mleku. Poradzę sobie z tym w mgnieniu oka. Uwielbiam ten krem. Okej, gotowe. Teraz rozmiar Oreo pasuje do mojej szklanki. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować tego niesamowitego smaku namoczonego w mleku ciastka. Mmm, jestem zachwycona. To było niesamowite. Czekajcie, to nie wszystko. Muszę dopić mleko o smaku ciasteczka. No, teraz jestem pełna. Nareszcie się najadłeś, żarłoku. Tylko cztery centymetry makaronu? Też spodziewałam się więcej. A ja jestem zachwycona. Wow, ale Julia ma porcję. Cieszy mnie to bardzo. Ojej, Sara, nie pęknij z przejedzenia. Przestańcie się nabijać. Ja zacznę i aby nie pobrudzić sobie rąk, użyję pałeczek. Pyszne. Teraz ja, tak? Jedzenie pałeczkami jest niewygodne. Lepiej jeść makaron po jednej niteczce.
Widzicie, jak fajnie mi to wychodzi? Obudź nas, jak skończysz. Dziewczyny, już! Bum! Co się dzieje? Tadam! No nareszcie. Czekałam na swoją kolej. Jakoś dziwnie trzymasz pałeczki. Zaraz zrozumiecie, o co mi chodzi. Pałeczki to druty, a makaron to wełna. Wow, spójrz na to! Julia zrobiła szalik z makaronu. No i co sądzicie o moim szaliczku? Odlotowy. Stylowy i smaczny. Płatki z mlekiem to moje ulubione śniadanie. A ja mam średnie opakowanie, super! Co za szczęście! Dostałam gigantyczną porcję. Moja w porównaniu z twoją wygląda żałośnie. Dobra, spróbuję. Mmm, słodziutkie. Co? Tylko jedno kółeczko? No dobra, chociaż popiję mlekiem. Jedna kropelka? Do bani. Sara, teraz ty. Z radością. Uwielbiam płatki.
Amen.
Ale farciara. A teraz napiję się mleka. No i połączę płatki z mlekiem bezpośrednio w buzi. Fuj! Tak jest o wiele smaczniej. Emma, możesz zaczynać. E, chwileczkę. Muszę wziąć miskę. A to tak można było? Tak, wszystko zgodnie z zasadami. Kurczę, jakie ciężkie opakowanie. Wsypię płatki do miski i zaleję mlekiem.
Nice.
To dopiero porcja. Mleko jest takie ciężkie, żebym tylko się nie przewróciła. Udało się. A teraz najprzyjemniejsza część. To istne smakowe szaleństwo. Mega pyszne. Dałaś radę. Brawo!